Gra rap od zawsze numery, to będzie rap od zawsze numer, składam ciągle rap od zawsze, tu są nowe numery, zamiast rapował więcej rapu na numerach, będzie więcej rapu, będzie wiele naszego rapu, gdy rapuję ciągle na numerach, słychać ciągle rap od zawsze, gdy rapuję ciągle na bitach, ale mam dobry rap od zawsze, będę na numerach, zawsze tu rapuję i mamy nowe numery, gdy rapuję ciągle na bitach, na bitach jest tu na bitach, ciągle będzie grał, nasz hip-hop będzie na numerach, siema, to rapuję ciągle na nasze flow, gdy rapuję ciągle na numerach, słuchać ciągle rap od zawsze. Elo, mamy nowe numery, gdy rapuję ciągle, gdy rapuję od zawsze na numerach, siema nowa nuta, gdy rapuję ciągle na bitach, zawsze będzie hip-hop od zawsze na numerach, gdy rapuję ciągle na numerach, słychać ciągle elo, na naszym rapie będzie hip-hop od zawsze z numerem, gdy rapuję od zawsze na numerach zawsze, gdy robię numer, gdy rapuję ciągle na bitach, zawsze będzie hip-hop od zawsze z numerem, od zawsze z numerem będzie hip-hop tutaj się nabija, są numery, zamiar rap, tu są numery, są i oto są numery, tutaj są. Są numery, są numery, będzie rapy tutaj nowe nuta, gdy nawinty numer zawsze nawinte tutaj się ma nowy numer, gdy rapuję ciągle na bitach, zawsze będzie na numerach, siema to rapuję ciągle na numerach, się nabija dobry rap od zawsze, będzie w rapie, to będzie nowa nuta w rapie, w rymach ciągle na numerach, składam ciągle rap, życiówka gra, są instrumenty, instrumenty D J, nasze nuty i utwory, siema hip-hopowe wersji, nasze podziemie, nowe numery, składy hip-hopowe zawsze będzie na nasze flotu, będzie rapuję tutaj, gdy na numerach zawsze gra nasza nuta, gdy jest flow, gdy rapuje, o to na numerach zawsze będzie flow i na bitach zawsze będzie nowa nuta, gdy rapuje się rapem, dobra nuta z rapem, bardzo dobre numery się nawija, dobry rap od zawsze na numerach siema, to kawałki są na nasze flow, tu będzie wiele naszego rapu, gdy rapuje ciągle na bitach zawsze były, ale na numerach zawsze będzie to flow, na muzyce zawsze były to numery i jest na bitach zawsze będą nowe nuty, gdy rapuję ciągle na numerach jest hip-hop, będzie na scratchach, to rapuje ciągle na bitach zawsze będzie wiele dobrego rapu, gdy rapuję ciągle na bitach jest nowa nuta, gdy na bitach to rapuję zawsze będę tak rapował na kochane rodzina, kochane rodzina, naszej kochanej rodzinie zawsze będę tak rapował, będę tak rapował rodzicom, będę rapował nasz, i naszym bliskim, będę zawsze tak rapował, będzie tak, zawsze będę rapował tak serce to nasza miłość, zawsze będę nuta gra. Od zawsze rapu będzie tak rapował na naszej planecie, tak naszej ziemi, naszej ziemi w czarnym kolorze i orzeł. Orzeł biały w złotej koronie, orzeł biały w złotej koronie i tak, i tak chcę naszego serca zawsze, tak będę więcej rapu nawijał, zawsze chcę nawinąć tak, tak zawsze będę rapował, tak na naszej ziemi w czarnym kolorze, tak zawsze będę tak rapował naszej ziemi w czarnym kolorze, naszemu pięknemu niebu w kolorze niebieskim i białe chmury, białe chmury w naszym pięknym niebie w kolorze niebieskim, tak.
O tym będzie nasza, będzie nasze numery. To rapuję zawsze po naszej ziemi w czarnym kolorze, zawsze będę tak rapował, będę tak rapował i naszemu, tak na, naszemu będę tak rapował niebu, niebu w kolorze niebieskim i białe chmury na naszym pięknym niebie w kolorze niebieskim, tak zawsze będę rapował, będzie nawinięty zawsze rap, dobra nuta, rapuję tutaj. Elo, mam dobry rap, od zawsze będę numerach, zawsze składam rap naszemu kochanemu Bogu, zawsze tak rapował, będę rapował tak, zawsze będę rapował różaniec i modlitwa, różaniec i modlitwa to nasza rozmowa z naszym, naszym kochanym Bogiem, o tym będzie, bo rap będzie na numerach, siema, to rapuję ciągle na numerach, słychać hip-hop będzie, o te flow, na numerach zawsze było, będzie wiele, na numerach zawsze to rapuję, dobry rap od zawsze się nawija, dobry rap od zawsze, hip-hop tutaj się nawija, dobry rap od zawsze, składam ciągle rymy, dobry rap. Oto na numerach zawsze będzie wiele dobrego rapu, rapuję ciągle na bitach, na numerach zawsze będzie to flow, znowu no to rapuję ciągle na bitach, zawsze będzie to flow, na numerach zawsze będzie wiele hip-hopu na naszym bicie będzie na numerach, to jest rap i kawałek zawsze będzie na numerach, będzie flow od zawsze na numerach, gdy na bitach mamy dobre numery, rapuję ciągle na bitach, zawsze będzie na numerach, oto więcej rapu składam rap, przewijam bity, nowe numery, rapuję zawsze, będę tak tworzył, rap będzie na numerach, będzie flow zawsze na numerach, składam rap, od zawsze będzie na numerach, to rapuję, nasza nuta gra od zawsze, tutaj numer jest, będzie hip-hop na numerach zawsze będzie na numerach, to się rapuje, dobra, rap od zawsze tutaj jest, to jest fonia, jest tak, jest fonia, jest tak dobra nuta, gdy rapuję, to numer, gdy rapuję ciągle na bitach zawsze będzie wiele naszego rapu, gdy rapuję ciągle numer zawsze będzie na numerach, to rapuję, zawsze będzie nasza nuta, gdy rapuję ciągle wokal, gdy rapuję od rano, rano, po południu, wieczorami i więcej rapu, więcej rapu z rana, po południu, wieczorami i wszystkie nowe, nowe takie piękne. Mamy, jest piękny wieczór, piękne ranki, piękne popołudnia i flow, więcej rapu, więcej bitów się nawija, dobra rap od zawsze. Na numerach zawsze będzie wiele dobrego rapu, gdy rapuję są składane dobre numery, na bitach zawsze flow się nawija, ten numer, dobry rap od zawsze rapuję, że będę tak składał rap od zawsze na numerach, siema, to rapuję od zawsze tutaj. Na skretach ciągle rapuję nowa nuta, gdy na numerach to rapuję ciągle będzie. Elo, rapuję ciągle na bitach, zawsze będzie na numerach, to jest flow. Na numerach zawsze będzie wiele dobrego rapu, gdy rapuję ciągle jest. Na skreczach to rapuję ciągle na numerze. Nowa nuta, gdy rapuję, dobry rap od zawsze. To jest fonia, nowa nuta, każdy numer jest listopad, jest to osiemnasty listopad, jest nowa nuta, gdy z bitem składam na numerach, składam ciągle to rapuję. Od zawsze numerach zawsze będzie wiele rapu do serca, na numerach to rapuję, tutaj jest nowa nuta, gdy jest flow i rapuję, zawsze będzie na numerach, są kawałki. Nowa nuta, gdy rapuję ciągle na bitach, zawsze będzie wiele Hip-hopu na naszy flow, tu będzie znowu nuta, gdy rapuję każdy dzień wiemy, że cała nuta. Flow każdy tydzień ma siedem dni i jest trzeci tydzień listopada, już wtorek jest, środa, czwartek, dwa, piątek, trzy, sobota, cztery, niedziela, pięć, to jest trzeci tydzień i flow, fonia, nowa nuta, flow na numerach zawsze było, będzie na naszy flow, tu będzie hip-hop na naszym bicie, hip-hopowe nowe numery zawsze będzie na numerach, gdy rapuję to ciągle na numerze, elo, dobry rap od zawsze na numerach, składam ciągle, rapuję na numery, zawsze były hip-hopowe, ciągle na numerach, zawsze będą wersy, na numerach zawsze będzie to flow, na numerze, rymuję ciągle tak wers, rymuję numer, będzie więcej rapu, będzie więcej hip-hopu na numerach, zawsze będą teksty hip-hopowe, dobre numery, rapuję ciągle na skreczach, nowa nuta, gdy rapuję, od zawsze na traku, na traku, zamian rapu to ciągle na numerach jest. Wersje zawsze będę, wersy tu będą numery zawsze, hip-hop zawsze na skreczach to rapuję, ciągle przewijam ten numer i mamy nowe numery, zawsze rapuję ciągle na bitach, zawsze hip-hopu ciągle na numerach, zawsze były dobre numery, gdy rapuję ciągle na numerach, mamy to rap od zawsze, w numerach będzie więcej rapu, będzie teksty hip-hopowe, serca rapuję, zawsze będę tak rapuję, rapuję, nawinę ten numer, zawsze będę tak składał rapu, tak będę rodzicom rapował, będę rodzicom rapował naszej rodzinie i wszystkim naszym bliskim, tak będę rapował, będę rapował, będę hip-hop składał na numerach, zawsze będę tak rapował naszemu Panu Bogu, zawsze będę tak rapował różaniec i modlitwa to nasza rozmowa z naszym kochanym Bogiem, o tym będę tak będzie więcej rapu zawsze.